Cześć! W dzisiejszym odcinku Kolejowe Opolskie zabieramy Was do wyjątkowego miejsca. I tak jak każdy z nas czasem musi pójść do lekarza, zrobić badania i zrobić przegląd swojego zdrowia, to samo dotyczy pociągów. Zabieramy Was do Kędzierzyna-Koźla, do szpitala dla pociągów.
Miejsce, w którym się znajdujemy, to jest teren opolskiego zakładu PolRegio. Wykonywane są tutaj przeglądy, naprawy bieżące, no i wszystko, co jest niezbędne, żeby te pociągi chciały jeździć po torach. Każdy z tych pojazdów, które tutaj stoją, tak jak tu jest Impuls, ma swoją dokumentację systemu utrzymania, gdzie jest opisane cykle przeglądowe, co ile, co należy zrobić, w jakim okresie czasu, co ile kilometrów. To dotyczy się każdego pojazdu, każdego typu pojazdu. Jest taki podział na brygady elektryczne, mechaniczne, podwozia, tokarnia podtorowa. To są pomiarowe, bo to są takie brygady, które po prostu zajmują się konkretnym fragmentem jak gdyby pojazdu. Dla nas jest to najważniejsze miejsce, żeby te pociągi jeździły. Wszystkie naprawy, wszystkie przeglądy są wykonywane właśnie tutaj, w hali napraw. Są materiały eksploatacyjne, które trzeba na bieżąco wymieniać, okładziny cierne, wstawki hamulcowe, nakładki węglowe na pantografach, przeprowadzać smarowania, uzupełnianie olejów, wymiany olejów, jeżeli chodzi o tabor czy spalinowy, czy elektryczny. Każdy pojazd żyje swoim własnym życiem i ma swoją własną historię. Nie tylko historię jakichś wypadków, zdarzeń, ale historię techniczną. Pojazdy zdarza się, że wjeżdżają w zwierzęta, w jakieś przeszkody na torach, mają problemy techniczne, defektują i to już jest potem wyzwanie po to, żeby to naprawić. Co się psuje? Psuje się wszelkiego rodzaju elektronika, która jest, wydaje się być niezawodną, ale niestety jest zawodną, czyli falowniki sterowania, mnóstwo różnych takich rzeczy, plus nawet siedzenia, na których siadają podróżni. Też się zużywają i też się psują. Proszę sobie wyobrazić, że sterowanie tego pojazdu, przewody idą od początku do końca i one są wszędzie gdzieś wplatane i wystarczy, że dwa przewody się spotkają ze sobą i powstanie jakieś zwarcie, które trzeba szukać gdzieś w tych kilometrach kabli, bo to są kilometry kabli w tym pojeździe, nie? Stare pojazdy z zamkniętymi oczami <laughs> można naprawiać w pewnym sensie, natomiast do nowych no, trzeba podchodzić już zupełnie inaczej. Zupełnie inny poziom wiedzy, i umiejętności. Stare pojazdy eksploatujemy ponad czterdzieści lat, E N pięćdziesiąt siedem, nawet po modernizacjach ich sterowanie, zasada działania się nie zmieniła. Funkcjonują na zasadzie rezystorów rozruchowych, czyli takich prostych. Natomiast tutaj no, jest zaprzęgnięta gruba elektronika w napędzie. Właściwie w każdym z elementów, który tutaj jest, jest zaprzęgnięta elektronika, czujniki elektryczne, elektroniczne, indukcyjne, które po prostu wystarczy, że klapa boczna będzie otwarta, pojazd już nie pojedzie, bo już na pulpicie maszynisty pojawia się komunikat, że klapa otwarta jest i pojazd niegotowy do jazdy. Ten pojazd waży sto osiem ton. To jest jego masa. Masa hamująca już nas nie interesuje. Długość tego pociągu to jest pięćdziesiąt osiem i cztery dziesiąte metra. Te pewne elementy można wyczytać na ostojnicy, e, pudła, bo pudło to jest to, co jest ponad, wózki to jest to, co jest pod spodem z kołami. Najnowszy pojazd E N sześćdziesiąt trzy A zero pięćdziesiąt Impuls ma przejechany w tej chwili milion kilometrów. To jest na przestrzeni powiedzmy sześciu, siedmiu lat. Natomiast pojazdy serii E N pięćdziesiąt siedem mają na pewno powyżej trzech milionów. One nigdy nie wchodziły w tak duże przebiegi jak ten tabor nowoczesny, który był dużo bardziej, na krótkiej przestrzeni czasu był mocno eksploatowany. Pojazdy spalinowe, które używamy, no też mają na pewno grubo ponad milion kilometrów w tej chwili. I to są pojazdy z lat dwa tysiące osiem, sześć, dziesięć z tego przedziału i one też już mają ponad milion kilometrów. Kolej to życie. Ja zaczynałem w szkole kolejowej, która tu była w roku osiemdziesiątym piątym. No i tak związałem swoje życie z koleją. Potem koleje mojego życia z kolei zmusiły mnie w pewnym sensie do tego, żeby nie zmieniać pracy. Kadra, która tutaj pracuje, to są ludzie z dużym doświadczeniem, a co za tym idzie wiekowi też. Następuje w tej chwili wymiana tej kadry pokoleniowa, coś, co się dokonuje pomału, sukcesywnie. Wchodzą nowi ludzie z nowymi możliwościami, z nowymi umiejętnościami, którzy, mam nadzieję, też będą chcieli się uczyć taboru, bo generalnie taboru trzeba się uczyć, trzeba chcieć się uczyć. Jeżeli ktoś chce się uczyć taboru, to jest w stanie naprawdę bardzo wiele rzeczy się nauczyć przez własne doświadczenie, przede wszystkim przez własne doświadczenie. Wozimy ludzi, pojazdy muszą być po prostu bezpieczne. Muszą być bezpieczne, muszą mieć zachowane parametry, które sprawiają, że te pojazdy są bezpieczne. Dla wszystkich właściwie, bo to chodzi też o oddziaływanie na infrastrukturę. To jest mnóstwo różnych czynników, które składają się na utrzymanie takiego jednego pojazdu, czy tam wielu.